Dzień dobry, dzień dobry, witam. Ja na warsztatach w szkole w piątej klasie w Nowym Targu prowadzę warsztaty, a Piotruś z Patryczkiem w domu. No i ja utkwiłam tu, laweta po mnie jedzie, bo niestety samochód stracił moc i nie mogę ruszyć. No i niestety ja znowu laweta, bo samochód stracił moc i nie mam jak wrócić do Krakowa, a tu tyle górek, a on nawet ruszyć nie może, więc kolejne koszty. Samochód już odstawiony do mechanika. Pan powiedział, że może na jutro zrobi, zobaczymy. A ja teraz wracam do domu, czekam na tramwaj. No i potem muszę jechać jeszcze sobie wypożyczyć samochód, bo na jutro mi jest bardzo potrzebny. Więc pojadę na lotnisko wypożyczyć sobie samochód. No i ja jestem na lotnisku w Krakowie, ale nigdzie nie odlatuję, tylko idę wypożyczyć samochód, bo na jutro bardzo potrzebuję. No i tu jestem już na lotnisku w Krakowie, idę do wypożyczalni auto wypożyczyć, bo na jutro jest mi niezbędnie potrzebne. No i muszę, bo mój został u mechanika. No i ja samochód mam z innej wypożyczalni, bo tamta się okazała, że musi być karta kredytowa, ja mam na inne nazwisko. No i cena już wzrosła z 200 zł do 600, więc poszłam do innej. Wszędzie chcieli po 300 za dobę, a tu mam 300 zł za dwie doby. Także jadę. No i ja już dojechałam, mam taką małą Toyotkę. Ach, z tymi wypożyczalniami to problem, bo to co innego wychodzi, potem co innego jest w środku, także najważniejsze, że mam samochód. No i tyle.